Ejo, siemano, z tej strony tylko Basket i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będę robił tier listę butów do koszykówki, w których grałem. Ale ty, widzu, mam teraz do ciebie sprawę. Pierdzielnij w tego suba tam na dole, zostaw łapeczkę w górę, nie da się tak, oraz komentarz, a ja lecę z materiałem. Dobra, jak widzicie, znajdujemy się już na stronie z tier listą. Szczebelki, które stworzyłem, to, lecąc od góry, kocury, potem szczerze polecam, okej, nie dla mnie i Stinky Cheese. Generalnie tutaj, jak widzicie, mam załadowane zdjęcia butów w kolorystykach, jakie posiadałem, butów, w których grałem. Wydaje mi się, że jakiś zapomniałem, ale już mniejsza z tym, może w trakcie yy, tego filmu sobie przypomnę. W każdym razie zaczynajmy. Hardeny trójki w tej pięknej pomarańczowej kolorystyce. Bardzo przyjemne buty. Ja już od razu moje, je wrzucę tutaj do kategorii nie dla mnie. Pamiętam, że na recenzji, którą robiłem jakiś czas temu tych butów, e, oczywiście bardzo fajna wygoda, okej, trakcja, y, ten strap tutaj niby stabilizował stopę, ja tego jakoś bardzo nie czułem. Y, przewiewność powietrza średnia, ale moim głównym zarzutem do tych butów było to, że te buty po prostu były za niskie. Ja, słuchajcie, obecnie preferuję buty midy. Te buty były zdecydowanie za niskie, e, dlatego mi to po prostu przeszkadzało, że moja kostka tam sobie latała nietrzymana. W każdym razie lećmy dalej. Hyperdunki dwa tysiące siedemnaście lowy. O, już widzicie, sobie przypomniałem, bo grałem też w wysokich. Tutaj mamy tylko niskie. W ogóle to jest ciekawe, bo Hyperdunk, linia Hyperdunk kiedyś była bardzo, bardzo popularna w Polsce, szczególnie w Polsce, bo no wiecie, te buty były troszeczkę tańsze od y, tych takich sygnowanych nazwiskami jakichś koszykarzy. I tak, Hyperdunki dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące szesnaście to były bardzo popularne buty i mi się w nich bardzo fajnie grało, nawet w tych lowach, więc dam je po prostu do butów ok. Dlaczego szczerze bym ich nie polecał? Bo nie zrobiły na mnie jakiegoś efektu wow. Może poprzednie edycje Hyperdunków, yy, może o nich bym tak powiedział, ale o tych raczej nie. W ogóle to jest ciekawe, że tych butów już w ogóle nie ma. W sensie linia Hyperdunk, z tego co ja się orientuję, już w ogóle nie jest kontynuowana. Szkoda, bo było bardzo dużo miłośników tej serii, no ale nic. Lećmy dalej, słuchajcie, Jordany trzydzieści jeden lowy także. No i <laughs> przez pryzmat czasu zmienia się podejście do butów, człowiek testuje inne modele, więc yy, śmiało można powiedzieć, że są to buty w kategorii Stinky Cheese. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze mamy tutaj ten system yy, wiązania butów, który szczerze był średni. Ja widziałem też, że dużo, dużej ilości osób się po prostu psuł. Do tego bardzo przeciętna trakcja, ale przede wszystkim te buty były cholernie sztywne. Nawet od nowości było yy, w stanie wyczuć te wszystkie sztywne materiały, nie było tam żadnego porządnego wyścielenia w środku, wewnątrz cholewki, więc po prostu stinky cheese. Lecimy dalej. Nike Adapty B B.
E, Słuchajcie, buty, które się same wiążą. Ja tak w zasadzie do teraz mam te buty, ale jakim bajerem by te buty nie były, no to zdecydowanie muszę powiedzieć, że to jednak nie są buty dla mnie. Nie są tragiczne, na pewno ich nie dam do Stinky Cheese'a. Ja bym w sumie je wrzucił tutaj pomiędzy ok, a nie dla mnie, ale dam je nie dla mnie, ponieważ nie można odebrać tym butom na pewno tego, że do teraz je mam, w ogóle mi się nie zepsuły, nigdzie mi się nie przedarły, nie zepsuł się w ogóle ten system, bateria działa, guziki działają, nawet była aktualizacja softu aplikacji, więc jeżeli yy, kogoś to jara, no to bardzo proszę. Dodatkowo też może można powiedzieć na plus bardzo, bardzo dobra przewiewność powietrza. Jak dobrymi elektrycznymi butami by nie były, no to butami do kosza były bardzo przeciętnymi. Jordany Ultrafly dwójki, z tego co pamiętam, to też jest kolejny przykład serii, słuchajcie, Superfly, Ultrafly. Kiedyś to były buty, które bardzo, bardzo Nike pompowało, przecież chyba tam nawet Blake Griffin miał deala z tymi Superflyami, z tego co pamiętam. Też y, bym chyba dał w kategorii tutaj nie dla mnie, bo były ok, ale nie miały w ogóle przewiewności powietrza. Ciężko było też z ich fitem, amortyzacja była no taka bardzo przeciętna, bo tam były poduszki Zooma, ale chyba były dosyć małe. No i generalnie były takie klockowate, więc raczej butki nie dla mnie. Kyrie piątki, jak widzicie, ja tutaj mam załadowane je w dwóch kolorystykach, bo posiadałem te buty w dwóch kolorystykach. No i myślę, że zdecydowanie możemy dać te buty w kategorii OK. Dlaczego? Dlatego, bo po pierwsze, bardzo podobała mi się ich amortyzacja. Poduszka Zoom Turbo użyta pierwszy raz w butach do koszykówki od Nike robiła robotę, trakcja była genialna, ale z wad trzeba byłoby na pewno powiedzieć flywire'y, które się po prostu rozwalały po czasie. Do tego wszystkiego średnia wygoda, były sztywne, trzeba było naprawdę porządnie je rozbić. Późniejsze Kyrie zresztą to pokazały, jak Kyrie mogą być miękkie, dlatego kategoria OK, myślę, że spokojnie zasłużona. Lecimy do mojego najnowszego nabytku, słuchajcie, Jordany Why Not piątki, no to zdecydowanie można powiedzieć, że to są kocury. Why Noty w tym momencie to jest moja ulubiona seria butów. Każdy ma swoje preferencje, niektórzy wolą amortyzację, niektórzy wolą trakcję. Ja cenię sobie wygodę. Why Noty to buty, które robią wszystko prawie dobrze, ale największy nacisk jest na wygodę. I właśnie dlatego je kupiłem. Słuchajcie, w nich ja zawsze powtarzam, że trochę czuję się, jakbym wsadzał nogę do chmurki i sobie biegał w chmurze. <laughs> Generalnie amortyzacja jest bardzo fajna, trakcja jest ok, trzymanie stopy, kostek jest świetne, ponieważ mamy gruby język, mamy grubą wyściółkę przy Achillesie, wygoda jest top. Jordany trzydziestki jedynki w wersji high. Miałem te buty w kolorystyce Space Jam, czyli tej, która tutaj jest. No powiem wam, że to były świetne buty, naprawdę bardzo dobrze je wspominam. Amortyzacja genialna, trakcja była w porządku, były całkiem sztywne, bo miały taki materiał, który średnio przepuszczał powietrze, z tyłu też był takie zgrzewane tworzywo sztuczne, zarąbiście wyglądały. Była też wersja low, w których niestety nie było dane mi zagrać. Ja butki dam na szczerze polecam, bo bardzo dobrze je zapamiętałem. Gdybym mógł je kupić drugi raz, to bym kupił je drugi raz. Przechodząc dalej, Why Noty dwójki S E, od których zaczęła się moja przygoda z Why Notami, zdecydowanie też kocury, bardzo dobrze je zapamiętałem, też była recenzja na moim kanale.
Świetna wygoda, bardzo fajna amortyzacja. Co prawda, w tych Why Notach nie jest ta amortyzacja tak dobra jak w K D-kach, gdzie macie zooma na całej podeszwie, ale jest ona dobra, mamy tam pianki, fajnie to wszystko działa. Ja po prostu lubię tą wygodę, którą oferuje seria Why Not. Jordany szesnastki lowy, one miały takie trzy moduły, jeśli chodzi o amortyzację. Wydaje mi się, że to jednak było rozwiązanie dla trochę cięższych zawodników. Dla mnie nie było idealne, według mnie nie sprężynowały tak dobrze jak seria K D. Myślę, że szczerze polecam. Fajnie wentylowały, yy, pomimo tego, że były lowami, to fajnie trzymały także kostkę, dobrze się je wkładało, pomimo tego, że miały tak właściwie yy, jednobryłową budowę. Lećmy dalej. K D dwunastki też dam na kocury. Wiecie dlaczego? Dlatego, bo to są buty, w których najlepiej mi się skakało ze wszystkich, w których grałem. Zdecydowanie poduszka Zooma pod całą stopą robi robotę. Wtedy też, kiedy miałem te buty, to pamiętam, że miałem najwyższy wyskok w ogóle w swojej historii. Te buty też troszeczkę się do tego dokładały, świetnie się w nich skakało, fajnie sprężynowały, amortyzowały. Z tego co wiem, to cholewka wielu osobom się po prostu przerywała gdzieś w okolicach języka, gdzieś w okolicach y, miejsc, gdzie się trzyma te buty i ubiera. Dobra, lecimy dalej do y, K D-ków ósemek, słuchajcie, których miałem dwie kolorystyki, Ocean Fog i chyba Floral, ona się nazywała, ta czerwona. Buty, słuchajcie, których y, piętą achillesową była poduszka Zooma. Słuchajcie, ile osób, ile właścicieli tych butów nie znałem, wszystkim te poduszki padały. Wszyscy znajomi z klubu czy nie klubu szli potem te buty wymieniali, dostawali z powrotem hajs i kupowali inne. Ale y, myślę, że buty mógłbym dać w kategorii ok, bo y, nie uważam, żeby były tak dobre jak Jordany trzydzieści jeden czy LeBrony szesnaście. Lećmy dalej, słuchajcie, do moich pierwszych poważnych butów do koszykówki, jakie kiedykolwiek miałem. Lebrony jedenastki w kolorystyce U S A. Strasznie się jarałem tymi butami. One w ogóle na spodzie miały taką sztywną plastikową płytkę, która była pomalowana na palmy. Strasznie się tym jarałem, strasznie mi się to podobało. Dodatkowo yy, też te buty miały podobny system amortyzacji co właśnie K D dwanaście, bo one miały piankę Lunaron na całej podeszwie. To była w ogóle taka wkładka, którą można było wyciągać. Ale generalnie tak, Lebrony, wysokie buty. Obecnie raczej bym ich już, już nie kupił, bo yy, wolę niższe buty, więc yy, dam je w kategorii ok, też dlatego, że trakcja w nich była dosyć średnia, bardzo się w nich ślizgałem, pamiętam, na hali. Lećmy dalej do P G dwójek. To są buty, w których miałem naprawdę bardzo długą przyjemność grać. Amortyzacja była dobra, trakcja była wyśmienita, fajna wygoda była w tych butach, przewiewność powietrza była no okej, bo niby ta cholewka była przewiewna. Buty w zasadzie takie wszechstronne, można byłoby powiedzieć, dam je do szczerze polecam. Kyrie trójki, o słuchajcie, to są buty, których miałem aż dwie pary w tej samej kolorystyce. Też mam je do teraz, to są chyba jedyne buty, w których nie udało mi się zajechać podeszwy. Słuchajcie, guma w podeszwie tych butów jest tak twarda, że naprawdę do teraz je mam i do teraz nie widać śladów użytkowania na tej podeszwie, pomimo tego, że grałem na wszelakich boiskach tartanowych, betonowych, ale te buty były sztywne, były niewygodne, w wielu miejscach y, jakieś twardsze plastyki w cholewce wbijały mi się stopę, więc to było średnie. Pamiętam, że się z tym y, użerałem, nawet sam gdzieś modyfikowałem, wrzucałem tam jakąś piankę, żeby po prostu mnie w jednym miejscu nie uwierały. Dlatego te buty dam Yy, do OK. Lećmy do ich starszego kolegi, czyli do Kyrie szóstek. Swego czasu uważałem, że to są najlepsze buty. Trochę perspektywa się zmienia, wiadomo, teraz sobie cenię bardziej wygodę. Ale Kyrie szóstki to była zdecydowanie ewolucja, jeśli chodzi o linię Kyrie, bo mieliśmy e, powrót do rzepa, mieliśmy oczywiście dużo lepszą poduszkę turbo, która była trochę większa, grubsza, e, szersza. No i mieliśmy przede wszystkim buty, które były wygodniejsze względem poprzedników, dlatego ja dam je do szczerze polecam. E, niepozorne buty teraz, LeBrony jedenastki, Soldiery, buty, które były bardzo, bardzo wygodne, pamiętam. Miały średnią trakcję, fajną amortyzację, e, dziwne były te cztery rzepy, nie mieliśmy tu sznurówek, więc spasowanie tych butów też było yy, nie najłatwiejsze. Niczym szczególnym się nie wyróżniały, ale pamiętam, że one miały niższą cenę, więc za hajs, który dawaliśmy, mieliśmy naprawdę przyjemne buty, które są ok. P G trójki, słuchajcie, następca dwójek, yy, dwójek i pół. Dla mnie to był downgrade, jeśli chodzi o linię P G. Dam je tak samo do ok. LeBrony siedemnastki wysokie. Powiedziałbym, że nie są dla mnie, ale nie mogę ich wrzucić na pewno tu, nie mogę ich także wrzucić do OK, więc dam je do szczerze polecam. Dlaczego? Bo po pierwsze miały genialną amortyzację. Wydaje mi się, że to jest jedna z najlepszych amortyzacji, ale oczywiście kierowana jest do cięższych zawodników, bo ta e, podeszwa zdecydowanie bardziej tłumi wyskok niż e, sprężynuje. Fajna cholewka przewiewna, mieliśmy całą we flajnicie ją zrobioną. Zapiętek sztywny, mm, trakcja była dosyć średnia w tych butach, pamiętam. Lecąc dalej, K D dziewiątki, słuchajcie, to są buty, które były bardzo, bardzo fajną ewolucją K D ósemek. Mieliśmy także tutaj yy, cholewkę we flajnicie. Buty bardzo fajne, buty, które miały także kolorystykę U S A, która mi się strasznie podoba do teraz. Gdyby ona była gdzieś do kupienia, słuchajcie, to bym ją kupił od razu, w sensie w normalnej cenie, wiadomo. Okej. Dlaczego ich nie dam do szczerze polecam? Dlatego, że także systemy im padały jak muchy. Pamiętam, że swego czasu był ogromny wysyp używanych właśnie tych K D-ków z padniętymi systemami, dlatego jako że buty są mało wytrzymałe, nie dam ich nigdzie wyżej. I lećmy dalej do P G czwórek, które były ciutkę lepsze od trójek, ale mimo wszystko uważam, że były gorsze od dwójek, dwójek i pół, dlatego, bo miały jakąś taką dziwną cholewkę z tym zapinaniem, to była jakaś podwójna warstwa. No i słuchajcie, na sam koniec zostały buty, które są chyba najtańsze ze wszystkich, które tutaj mamy. Buty niepozorne, Adidasy, o kurczę, teraz nie pamiętam, czy one były Pro Bounce czy Explosive Bounce. Nie pamiętam, ale słuchajcie, buty, które ja zdecydowanie daję na kocury, bo za kwotę, którą one kosztowały, to były chyba dwieście czterdzieści złotych. No po prostu genialne buty, bardzo wygodne, średnio wentylowały, ale miały fajną amortyzację. O, ja te buty zresztą mam też do teraz, więc to też pokazuje, że buty y, raczej należą do tych wytrzymałych. Dobra, słuchajcie, tak prezentuje się y, tier lista. Ja mam do was prośbę, napiszcie w komentarzach listę butów, w których graliście, w których grało wam się od może najgorszych do najlepszych. Jestem bardzo ciekawy, z chęcią sobie poczytam. No i co? Widzimy się już jutro. Siema!